Tym nożem będę musiał w godzinę przeciąć osiem różnych bloków w Minecraft, z których wypadną legendarne przedmioty. Za każdy nieprzecięty blok będę musiał spędzić minutę boso na śniegu, więc koniecznie oglądajcie do końca, żeby zobaczyć, czy mi się udało.
dwadzieścia pięć sekund jeszcze.
Ała! Więc widzowie, nie ma co przedłużać, pora, żeby licznik wystartował. Poszło, mamy, czas ruszył, godzina na to, żeby zdobyć ten nóż. Lećmy do wioski w pierwszej kolejności, bo to jest, wydaje mi się, najłatwiejsze, żeby tutaj zacząć po prostu od, od podstawowych rzeczy. Przede wszystkim mamy już siano, więc będziemy w stanie przeciąć pierwszy blok, ale żeby przeciąć blok, potrzebuję mieć jakiekolwiek yy, narzędzia, w sensie potrzebuję mieć ten nóż. A jak widzicie, aha, czekajcie, co my tam potrzebujemy? Żeby zdobyć ten nóż, potrzebujemy patyk, smooth stone'a i jedną sztabkę żelaza. Ja lubię mega robić takie rzeczy na czas. Ostatnio zrobiłem taki odcinek i mega mi się dobrze go robiło, bo po prostu są w tym jakieś takie emocje, że ja po prostu, wiecie, muszę coś, muszę się śpieszyć i tak dalej, a przechodzenie Minecrafta powoli już mi się znudziło. Ja muszę właśnie teraz, wiecie, <laughs> dać, dać ogień, tak? I po prostu robić coś na czas. Dobra, podstawowe rzeczy, czyli oczywiście zebranie y, kobla, żeby zrobić od razu piec. Chyba od tego w ogóle zacznę. No i zrobię sobie siek siekierę tylko po to, żeby zabić golema, bo z niego będziemy mieli żelazo i w ten sposób zrobimy ten nóż. Od tego trzeba w ogóle zacząć, to są totalne podstawy. Okej, mamy piec. I mamy siekierę. Chyba tyle na razie. Dobra, wiecie co? Musimy to przepalić drewnem, bo nie mam węgla. Okej, dobra, potrzebujemy więcej tego kobla. Dobra, zrobię jeszcze kill-off, bo tyle by mi się przydało, żeby już ten drewniany wyrzucić. I zaraz będziemy mieli stone'a. Dobra, to pójdzie dosyć szybko. Zabijmy w tym czasie golema. To, to wydaje mi się być dobry pomysł. Tylko gdzie on jest? Tu jest. O, siemano. Ej, tu są te bloki! Nawet nie musiałem go ich przepalać. Dobra, ale łatwo. Kurczę, szkoda, że tego wcześniej nie zauważyłem. Dobra, ale jednego tylko potrzebuję. Chodź tu. Dobra, nóż zrobimy mega szybko, to mi się podoba. Jeszcze dał pięć żelaza, jest, jest. To nam jeszcze star- starczy na wiadro jakieś czy coś. Dobra, robimy to, stawiamy to, to i uwaga, pyk. Mamy to, jest nóż. A ile nam to zajęło? No, prawie cztery minuty, dobra, trzeba się śpieszyć, bo to nie mamy za dużo czasu. Zróbmy sobie najpierw wiadro, to mi się bardziej przyda, mi się wydaje, niż, niż jakiekolwiek inne narzędzia. Yy, no i tyle w zasadzie, nie? Kurczę, niepotrzebnie to przepalałem w sumie. Zmarnowałem tylko narzędzia w ten sposób, ale to już trudno. A właśnie, musimy zrobić jeszcze ten, motykę, motykę, motykę. Okej, mamy to. Bierzemy, bierzemy to, bo już chyba... A dobra, wezmę wszystko, może się to jeszcze przyda. Dobra, i teraz tak, uwaga, bo siano jest pierwszą rzeczą, którą jesteśmy w stanie przesiąść w ogóle z tych wszystkich bloków. Uwaga, tniemy to, uwaga, trzy, dwa, jeden, zero, puh! Aha, dobra. No niestety tak się dzieje, widzowie. Jeszcze... O, dobra, jest, mamy to. Okej, różdżka. <laughs> Jak ona jest wielka. Ale uwaga, ona robi bardzo fajną rzecz. Nie wiem, czy zauważyliście, ale całe moje jedzenie się wypełniło w tym momencie. W momencie, w którym trzymam w ręce, jestem ciągle najedzony. Więc nie musimy się przejmować o jedzenie i nie ma sensu zbierać tych, tego siana więcej, bo po prostu to mi regeneruje całkowicie żarcie, więc o żarcie nie przejmujemy się do końca gry. Trzeba opracować pewien plan, w jakiej kolejności zbierać te bloki, bo to może mieć duże znaczenie. Odhaczyliśmy już to, To jesteśmy w stanie szybko zrobić, jak zbierzemy piasek. Mamy akurat piasek, dobra, to zrobię to. Niech to już się robi i przetestujemy sobie kolejną rzecz. Potrzebujemy, ile to było? Jeden chyba, Jed- jedno tylko. Dobra, no więc fajnie, bo nam się przyda od razu to, pyk. Dobra, i niech się to zrobi, a my w tym czasie opracujemy plan dalej. Slime będzie mega ciężki, szczerze nie wiem, czy mi się uda. Wydaje mi się, że to jest jedyny blok, którego naprawdę nie zrobimy. Ale to bardzo szybko. I tak musimy pójść do kopalni, żeby zebrać żelazo, żeby zrobić to. No i przede wszystkim emeraldy, to jest na handel z wieśniakami. Trzeba poszukać wieśniaka jeszcze szybko, póki tu jesteśmy i znaleźć wieśniaka, który ma możliwość yy, handlowania. Okej, od razu dostaliśmy kolejną broń. Co to jest? Już wam pokazuję, uwaga. Jak to się nazywa? X-raya, mamy X-raya, jesteśmy w stanie zobaczyć, gdzie co jest, a to mi się akurat przyda, więc, więc weźmy sobie tego węgla, bo no on się nam przyda na jakieś przepalanie różnych rzeczy, więc akurat skoro już go odkryliśmy, to sobie go weźmy. Fajnie jakby to było żelazo, ale już dobra. Dobra, tyle nam na razie starczy, więcej nie potrzebujemy. Bierzemy to, no i okej, lecimy dalej. Uwaga, minęło już prawie siedem minut, więc nie jest dobrze, aczkolwiek odkryliśmy dwie rzeczy z ośmiu, więc to jest chyba dobre tempo mamy w miarę, tak mi się wydaje. Zajmijmy się teraz tym, żeby zdobyć po prostu jak najwięcej emeraldów, bo to też będzie dosyć trudne, bo raczej ich nie znajdziemy tak ogólnie, więc wioska jest jedyną, jedyną szansą na to, żeby znaleźć jakiekolwiek emeraldy. Oj, może te, te, te zasiano może będziecie chcieli. Za marchewki, okej, to nie jest najlepszy... Oj, to nie jest, to nie jest najlepszy. O nie, tu jeszcze nie ma marchewek, co? Tu są marchewki. O nie, bo oni tak mieszają teraz te, te plony, że one nie są posegregowane. Tylko nigdy nie wiadomo, gdzie co rośnie. I jakie głąby są z tych wieśniaków. Dlaczego wy tak robicie? Dobra, zobaczmy, tu jest jeszcze jeden rolnik. Jest zasiano, jest zasiano! Okej, na razie mamy sześć, potrzebujemy dziewięć. Trzy już jesteśmy prawie. Ej, dobra, prawie! To się, to się uda, to się uda. W zasadzie muszę tylko zbierać siano, z tego będzie najłatwiej. Dobra, odhaczamy to. Okej. Mamy sporo tego siana. Dobra, dawaj, chodź, gdzie ty jesteś, wieśniaku, z którym handlowałem? O, to jest któryś z tych. Ten nie. Ten też nie, to jest ten. Dobra, dobra, mamy piętnaście, to jest, to jest wystarczająco. To jest wystarczająco, bo robimy w tym momencie blok emeraldowy i jesteśmy w stanie przetestować kolejny blok, więc odhaczamy tym razem blok emeraldowy. Podoba mi się to. Dobra, przetnijmy go, zobaczmy, co z niego wypadnie. Okej, póki co nic. <laughs> Niedobrze. Są różne szanse przy tych wszystkich blokach, ale dobra, w końcu nam się udało. Battle of Emeralds. Nie wiem, co to robi, ale przetestujmy to. Co ty gadasz? Dostaliśmy tak dobre narzędzia. Ej, dobra, dobra, to mi, to mi to bardzo dużo zmienia. Może w ten sposób będziemy w stanie też zrobić żelazny blok, bo może wy, wypadają z tego też... Co, ja tak mogę w to nieskończoność tym rzucać? Mamy żelazny blok. Przecież to jest, przecież to jest O P. Dobra, i możemy przy okazji przetestować żelazny blok, bo go też mamy odblokowanego, więc uwaga. Odhaczamy, okej. Orb of Iron? Co to robi? <gasps> Mogę... Okej, mogę schody se robić! Normalnie Fortnite budowanie! <laughs> Co jest grane? Ej, dobra, ile my już odhaczyliśmy tych rzeczy? Czekajcie. Odhaczyliśmy siano, odhaczyliśmy szkło, odhaczyliśmy emeraldy i odhaczyliśmy żelazo. I to jest wszystko póki co, co odhaczyliśmy. Nie mamy nic więcej na razie, dobra. I Ej, dobra, idzie naprawdę dobrze, idzie naprawdę dobrze, bo minęło do, dopiero jedenaście minut, a ja od, jakby zdobyłem naprawdę dużą część tych bloków, więc już się nie muszę przejmować, to raczej pójdzie nam dosyć sprawnie. Wydawało mi się, że to zajmie o wiele dłużej, dlatego dałem sobie godzinę, a okazuje się, że chyba mnie trochę poniosło. Dobra, no póki co ta butelka emeraldowa mi się podoba najbardziej, wydaje mi się, że to jest zbyt O P, że ja to zrobiłem w ogóle na starcie, ale dobra, zajmiemy się następnymi rzeczami. Mamy żelazny blok, mamy emeraldowy, mamy siano i mamy y, glasa. Potrzebujemy jeszcze slime bloka, potrzebujemy tego, tego takiego naciekowego bloku, y, tego ciemnego z netheru i spawner. Wydaje mi się, że ten naciek będzie najłatwiej zdobyć, więc musimy iść po prostu do jakiejś kopalni. I od tego zacznijmy. O, lawa! Ej, dobra, jesteśmy w stanie pójść do netheru tutaj! Ej, dobra! Dobra, zostawiamy te nacieki na koniec, zajmijmy się po prostu czymś innym, skorzystajmy z tego, że akurat nam wylosowało tutaj lawę. I możemy zrobić sobie portal do netheru i w ten sposób będziemy mogli odhaczyć tego, ten ciemny blok i będziemy mogli również odhaczyć spawner, bo pójdziemy sobie po prostu do, do tego, jak to się nazywa? Do fortecy, no! Dobra, więc szybki portal. Tylko nie mam czym odpalić tego portalu, to jest problem. <laughs> Dobra, musimy znaleźć coś, czym będziemy mogli to odpalić. Żelazo mamy, więc potrzebujemy tylko w zasadzie gravel. O, tu, no patrz, idealnie. No dobra, no to co? No to nether. O nie, ghast mi się tu wylosował. Dobra, załatwmy go, żeby już mieć go z głowy. Dobra, fajnie, fajnie, fajnie. Ej, dobra, ja muszę zapamiętać, gdzie jest ten portal, żebym mógł wrócić też. Ej, mam bardzo fatalne miejsce, ciężko stąd wyjść w ogóle. Chyba w tamtą stronę pójdę. Kurczę, mamy bastion, ale ja bastionu nie potrzebuję, ja potrzebuję fortecę. Tak naprawdę potrzebuję bastionu, tylko na tym etapie jeszcze tego nie ogarnąłem. Ej, ale może w tym bastionie akurat będzie, będzie spawner. Ej, jest na to szansa. Nie, to jest bez spawneru. Dobra, tutaj nie ma co szukać, idziemy stąd. Gdzie ja zawędrowałem? Ja nie mogę, to jest najgorszy biom, po którym można chodzić. On jest najbardziej niebezpieczny. Ej, dobra, widzowie, mamy fortecę, mamy fortecę, jest git. Kurczę, myślę, że to jest tylko taki jeden pionek, ale tam coś jest. Dobra, możemy lecieć sobie perłą w sumie. Proszę, niech to doleci tam. Jest, dobra, git, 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 git. O nie, nie, koleżko, tak się nie będziemy bawić. Pyk, pyk. Oj, kurczę, nie sięgnę cię. O nie, tu jest czarny szkielet jeszcze. Dobra, ja potrzebuję spawner tych blazów tylko, tylko, tylko na tym mi zależy. Dobra, i o nie, tu, dobra, tutaj, o kurde, tutaj też są. Oj, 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 mamy problem. Kłopoty, kłopoty, kłopoty. Dobra, ej, dobra, mam tą, y, mam złote jabłko. Możemy zjeść sobie złote jabłko, to mi daje jakąś chyba odporność, nie? Nie, nie daje mi odporności. <laughs> Kurczę, dobra, ale mam regenerację, mam, regener- mam regenerację, dobra, oni wystrzelili się, z czego... Wow! Dobra, wypada mi jakaś broń od razu z tego, nawet... Kurczę, dobra, uciekamy, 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 uciekamy. Jakie biedne świnki tam są uwięzione. <laughs> Dobra, uciekamy stąd. O, ła, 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 nie, znowu się podpaliłem. Dobra, szybko, jabłko, szybko, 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 szybko. Ej, wypada mi z tego jakaś broń, co to jest? Kurde, ja chyba idę wam, chyba idę się odwdzię- odwdzięczyć. <laughs> O ty, prze... idzie Blaze w ciebie, nie? Ja pierniczę, jakie to jest mocne! Ja nie mogę, dobra, mam...
Nie, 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 ja bym na twoim miejscu się zatrzymał. Ja bym na twoim miejscu się zatrzymał. Nie? Okej. Ostrzegałem. Dobra, wracamy z powrotem, mamy to! Mamy to, czyli możemy odhaczyć kolejny, kolejny blok. O, i teraz musimy wrócić z powrotem do tego bastionu, bo potrzebuję tego czarnego, który jest, z którego jest bastion zrobiony. Dobra, kurczę, czemu ja tego nie zrobiłem od razu? Jak się okazało, z tą nową bronią wcale nie jestem taki bezpieczny, bo sam potrafię się wysadzić. O kurde. Oh no. Mamy problem. Ej, dobra, ja nie wrócę po tej itemy. Nie wrócę po tej itemy, muszę zacząć od nowa. <laughs> Muszę zacząć od nowa. Dobra, najważniejsze, muszę zdobyć znowu tą fiolkę emeraldową od tych wieśniaków, to jest jedyna moja szansa. Ale zanim to idę ogarnąć, których bloków ja jeszcze potrzebuję. Dobra, a więc tak, ten blok mamy odhaczony. Jest git. Ten blok mamy odhaczony. Ten blok mamy odhaczony. Tak, to też już zrobiliśmy. Tego nie mamy, tego, ten blok mamy odhaczony i ten blok mamy odhaczony. Czyli pozostały nam tylko te trzy bloki. O kurde, nie no, to jest do zrobienia. Tylko ten slime blok mnie trochę przeraża. <laughs> Nie wiem, jak ja to zrobię, szczerze mówiąc. No na, z tym może być największy problem, nie? A mamy, jesteśmy prawie w połowie czasu. No nie wiem, te slimy. Jak, w jaki sposób można zdobyć slimy tak najszybciej? Nie wiem nawet. Dobra, wiecie co? Ja spytam czatu G P T, jak najszybciej zdobyć slime, slime bloki. Halo, halo, czacie G P T jesteś?
Jestem tutaj i wszystko słyszę.
Słuchaj, nagrywam odcinek z Minecrafta, w którym muszę zdobyć slime bloka. Powiedz mi, w jaki najszybszy sposób mogę zdobyć slime bloka.
Najszybszy sposób, żeby zdobyć slime blocka, to zazwyczaj znaleźć slimy, które spawnują się w tak zwanych slime chunkach, czyli takich specjalnych kawałkach świata. Najlepiej zejść na niskie poziomy podziemne, gdzieś w okolicy warstwy czterdziestki albo niżej, poszukać takiego chunku i tam je farmić. Jak już masz slime balle, to po prostu składasz je w bloki i gotowe.
No dobra, a jak mam rozpoznać, że akurat to jest slime, y, slime chunk?
No, to jest dobre pytanie, bo slime chunki są trochę ukryte. W praktyce najłatwiej jest skorzystać z jakiegoś narzędzia online, które na podstawie seeda twojego świata powie ci, gdzie te chunki się znajdują. A jeśli chcesz to zrobić bez dodatkowych narzędzi, to po prostu musisz kopać na odpowiednim poziomie, zrobić sobie dużą otwartą przestrzeń i patrzeć, gdzie te slimy faktycznie się pojawiają. Jak zaczną się respić, to wiesz, że trafiłeś w dobre miejsce.
Jestem w stanie to zrobić w pół godziny?
Myślę, że jak najbardziej jesteś w stanie. Także śmiało, myślę, że to jest całkiem realistyczny plan.
Dobra, dzięki, pozdro. Chat G P T, ej dobra, ja tu mam, ja tu mam emeraldy, teraz zauważyłem. Ej dobra, G G G, dobra, i tu mam żelazo, dobra, luz, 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 dam radę. Narzędzia mamy zaraz z powrotem, nawet nie muszę handlować z tymi wieśniakami. To mi się podoba. Okej, mamy nóż znowu, let's go. I teraz tak, zróbmy sobie to, bo to mi fajnie za- zastępowało żarcie. Okej, mamy to. Wywalamy wszystko, co jest mi niepotrzebne. Zostawiamy sobie to, bo dawało mi żarcie, zostawiamy sobie nóż, wywalamy to. I uwaga, tniemy te emeraldy. Dobra, mamy. Let's go, let's go, odzyskane itemy. Powiem tak, ten chat G P T mi podpowiedział, co zrobić, żeby zdobyć te slime bloki, ale i tak szczerze przyznam, że jest mała szansa na to, żeby, że nam się to uda. <laughs> Nie, żebym jakoś chciał nas demotywować czy coś, nie, ale no tak realnie na to patrząc. <laughs> Dobra, jestem przygotowany, jestem przygotowany wstępnie, czyli teraz tak, co, co ja potrzebuję? Musimy znaleźć znowu yy, kopalnię. O nie, ja nie zdobyłem tego w Netherze. O nie, musimy pójść z powrotem do tego bastionu, ale on był blisko spawnera, więc, znaczy blisko yy, tego portalu, więc szybko zajdziemy sobie tam do portalu i to ogarniemy. dwadzieścia sześć minut. Ja pierniczę, dobra, zostawiam slime'a na sam koniec, bo to będzie najcięższe. Dobra, mamy bastion, mamy bastion, jest git. Dobra, chyba mam ten blok. Mam. Dobra, raz, dwa, trzy i tniemy. Co to jest za miecz? Co jest grane? Co my mamy za broń? Dobra, ale kolejny blok jest odhaczony. W zasadzie nie ma znaczenia, co to jest za broń i co ona robi. Ważne, że go odhaczyliśmy. Pozostały nam już tylko dwa bloki. W tym jeden mega ciężki. Ten slime block, szczerze, marne szanse, marne szanse, serio. Dobra, przetestujmy ten miecz. O kurczę. Co? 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 <laughs> Co się stało? Dlaczego? Tyle... Co to jest za broń w ogóle śmieszna? Dobra, jakby <laughs> nie wiem, nie chcę z niej korzystać chyba, bo to jest zbyt niebezpieczne. Wróćmy z powrotem do normalnego świata, bo w tym netherze to ja się czuję po prostu... Yy, no nie najbezpieczniej, nie będę ukrywał. Dobra, powrót. O nie, akurat deszcz, serio? Nie, no dobra, musimy tak, musimy znaleźć kopalnię, więc w zasadzie no ten deszcz nam teraz niespecjalnie jakoś przeszkadza. Znajdujemy kopalnię i... Dobra, dwadzieścia minut mi zostało, to jest, to jest wystarczająco do zrobienia te, tego, tak mi się wydaje. Dobra, ChatGPT mi powiedział, że ja powinienem zejść na poziom czterdziesty i to tam jest szansa na zdobycie slime'ów, więc no dobra, jakby ja w to idę całkowicie, nie? Schodzę po prostu tutaj, okej, to chyba w dobrym miejscu nawet zszedłem. Straszna ciemnica, ja nie mam w ogóle węgla, żeby zrobić sobie pochodnie, zero. Dobra, schodzimy tam na dół, na, cztery, na czterdziesty poziom. Na minus czterdziesty czy na czterdziesty? Halo, halo, jesteś?
Cześć.
M- mam już tylko osiemnaście minut na to, żeby wykonać zadanie. Potrzebuję wiedzieć, na jakim poziomie na wersji jeden dwadzieścia kropka jeden mogę zdobyć te, te slimy. Na jakim poziomie, bo mówiłeś tam, że na czterdziestym, ale na minus czterdziestym czy na czterdziestym na plus?
Czyli w wersji jeden kropka dwadzieścia kropka jeden tak naprawdę slimy dalej spawnują się na dodatnich poziomach, więc mówimy o poziomie plus czterdzieści.
Okej, dobra, czyli, czyli w zasadzie pod ziemię nie mam po co schodzić. Jedynie po te nacieki. Dobra, ogarnijmy te nacieki. Ponad osiem minut zajęło mi szukanie tego bloku, ale w końcu mi się udało. Dobra, mam, znalazłem, znalazłem. Ja nie mogę, jaka tu jest ciemnica. Dobra, biorę z trzy i wychodzę stąd, wychodzę na zewnątrz, bo ja tu już nie chcę siedzieć. Kopiemy się do góry. Okej. Ej, dobra, mamy nawet całkiem chyba dobry teren pod te slimy, mi się wydaje, czy nie? Dobra, prze-, przetnijmy ten blok w końcu. Zobaczmy, o co, o co z nim chodzi. Dobra, raz się już wysypałem przez taką broń. Ej, boję się tego użyć, <laughs> szczerze mówiąc. Boję się tego użyć, w szczególności jak tu są dużo drzew. Dobra, tu. Okej. Idą takie kolce, dobra, to nie wybucha. To tyle dobrze, dobra, to jest spoko, to jest spoko broń. No ostatnia rzecz, ej, odhaczyłem wszystkie bloki. Wszystkie bloki, niektóre to w ogóle podwójnie. Został już tylko slime. Przecież to nie może być takie ciężkie. Dobra, pytam się czatu G P T jeszcze raz. Halo, jesteś?
Tak, tak. Jestem tutaj cały czas i słucham. Jak coś jeszcze potrzebujesz?
Dobra, słuchaj, słuchaj, nie ma, nie ma czasu. Zostało mi siedem minut, jestem po prostu w losowym miejscu w Minecrafcie. Powiedz mi, co mam zrobić, żeby w tym miejscu, w którym teraz jestem, zdobyć slimy.
Skoro masz tylko siedem minut i jesteś w losowym miejscu, to najprostsza opcja to po prostu szybko zejść pod ziemię na jakiś niski poziom, najlepiej gdzieś w okolicy tej warstwy czterdziestki i zobaczyć, czy w ogóle coś się spawnuje. Jak masz jaskinię albo szybki tunel w dół, to tam spróbuj, a jak nie, no to po prostu kop w dół i trzymaj kciuki. W najgorszym wypadku może akurat się poszczęści.
Dobra, dzięki. Dobra, czterdziesty poziom. Czyli kurde, niepotrzebnie się wykopywałem na samą górę, nie? Ej, dobra, wykopałem się w takim miejscu, że mam tutaj taką dosyć sporą przestrzeń, to jest poziom trzydziesty. Więc troszkę niżej się musiałem skopać, ale no może jest tu jakaś szansa na to, żeby się pojawiły te slimy, tylko ja bym tak bardzo chciał mieć jaki, cokolwiek po prostu, żeby tutaj było jaśniej. Proszę, jakiś węgiel czy coś. Jest węgiel. Dobra, chat G P T, kolejne pytanie. Siema, siema, słuchaj, akcja jest taka, czy teraz w takim razie, kontynuując temat slime'ów, jestem na poziomie trzydziestym, mam taką dosyć sporą przestrzeń, ale tu są moby, czy ja mogę to oświetlić i wtedy jest szansa na, na to, że się zespałnią te slimy, czy one muszą mieć ciemno?
Slimy akurat mają to do siebie, że nie potrzebują ciemności. Więc jak sobie oświetlisz tę przestrzeń, żeby inne moby ci się nie spawnowały, to slimy i tak będą mogły się pojawiać. Więc śmiało po prostu rozstaw pochodnie czy inne źródła światła, niech będzie bezpieczniej, a slimy wciąż będą miały szansę się pojawić.
Dzięki.
Nie ma za co. Cieszę się, że mogłem pomóc. Powodzenia ze slime'ami i baw się dobrze w tej twojej akcji.
No, dzięki, dzięki.
Nie ma sprawy. Zawsze chętnie pomogę. Jakbyś jeszcze coś potrzebował, to po prostu daj znać.
Dobra, dzięki, dzięki.
Cała przyjemność po mojej stronie. Jak coś, to jestem tu, a na razie powodzenia i miłej gry.
Dobra, dzięki, spoko.
Jasne, nie ma za co. W razie czego zawsze możesz wrócić, a póki co baw się dobrze i do usłyszenia.
Jasne, jasne, bawię się dobrze, dzięki.
Super, to się cieszę. W takim razie baw się świetnie, a ja w razie czego zawsze jestem gdzieś pod ręką.
Super.
Miłej zabawy i do następnego.
No, fantastycznie.
Cieszę się, że tak mówisz. No to fantastycznej zabawy i do usłyszenia następnym razem.
No, bajo.
Na razie. Trzymaj się i jak coś, to wracaj. Zawsze chętnie pogadam.
Dobra, dobra.
Na razie.
Ej, dobra, powiem wam tak. Nie jest dobrze, bo została mi półtorej minuty, nie? Ogólnie. <laughs> A slime'ów nie widzę. No nic, widzowie. Muszę w tym momencie powiedzieć, że zaliczam porażkę. Zdobyłem wszystkie bloki, z wyjątkiem slime'u. Okazał się być najtrudniejszy. Nie pozostało mi nic innego, jak przygotować sobie odpowiednią komendę, gdyż nie mam tutaj datapaka i gdy kończy się czas... Porażka. Nie udało mi się z jednym blokiem, tak więc pora na karę. Ja pierdzielę, ty, to będzie, to będzie tragedia. Minuta na liczniku. Ej, boję się strasznie, bo to będzie tak piekło. Dobra, uwaga, trzy, cztery, poszło. Dobra, póki co jest git, póki co jest git. dziesięć sekund minęło, a, ła, ła, ła. Zaczyna boleć mnie. O, ła, ła, ła. O kurde, boli. O. Milo, nie wiem, jak on tak daje radę na tym, kurde, tymi łapami. Dobra, połowa czasu za mną. dwadzieścia pięć sekund jeszcze. Ała! pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dzwoni, dzwoni, dzwoni. Ała, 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 ała.